Siemanko widzowie, w kolejnym materiale na tym kanale. Na samym starcie przypomnę wam, że maraton prezentów dalej trwa, tylko te co ostatnio już wyniki na Discordzie, więc sobie wbijcie, zobaczcie, może udało wam się właśnie otrzymać to. A my dzisiaj spróbujemy sobie wygrać jakiś ładny skinek, którego będziemy mogli wrzucić. Dla was jako prezencik oczywiście. Więc przechodzimy do Case Battle na Underdogu na samym starcie za tysiąc siedemset i później oczywiście zrobimy fulla. Ostatnia battle, jak widzicie, jest przegrana, a była pula naprawdę, naprawdę fajna, bo tu pokazywałem widzowi, że ta skrzynka jest naprawdę opłacalna. No i dobra, robimy trzech, underek oczywiście, no i skrzynki na Jesterze i może wykorzystamy to ammo case dwa razy, medium case niech będzie, y, gold case'ik, snow blast, no i coś takiego można pyknąć. Jeszcze dorzućmy jednego tutaj indirecta, dajmy sobie prywatną, zobaczmy co to był za bot, Emily, no dobra, niech będzie. A tutaj nie wiem kogo dać, no niech będzie Rosso, zobaczmy, to jest underdog. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego oni dropną i uda się to zwyciężyć. Na samym starcie jest Bloodsport, więc tyle dobrego. Zobaczmy co będzie w kolejnym, bo Factory New Stand wpadł akurat. Jest Koska i jest Gloczek kolejny, więc naprawdę wygląda to przyzwoicie, ale wiadomo, że wystarczy ta naklejka tutaj z tej złotej skrzynki, sticker crown i jest pograne. No ale mamy nadzieję, że nie wpadnie. Teraz jeszcze U S P Orion i Petka Fire Elemental Factory New, więc naprawdę dobre skinie poleciałem. Miejmy nadzieję, że nie trafię tutaj tej naklejki i szanse są naprawdę duże, żebyśmy to przytulili. Nie ma naklejeczki, więc jak nie trafię z Survivala Knife Doppler Sapphire, no to to mamy. Ale czy zobaczymy, zaraz czy nie wpadnie czasem. To jest chyba teraz, nie, myślałem, że jest więcej warte. No i druga skrzynka, ta niebieska. Jest Survival na środku, więc zarąbiście. Większa pula dzięki temu. No i to jest naprawdę mocne już case battle, takie coś. Na razie tego survivalka sobie, z-, chociaż nie no. Ładniejszy przedmiot mam i tak w ekwipunku, więc na razie sobie selujemy. Mamy teraz coraz więcej na fajne granie. No i zróbmy sobie teraz mm, z... Nie, trzech po prostu. I mam nadzieję, że nam się coś uda wygrać. I teraz znowu. Dwa razy ammo case. Snowblast oddał, gold case nie, więc go jeszcze raz dajemy. Wastelanda i ultra case'a. Coś takiego. Albo bez jednej jakiejś skrzynki, bez jednego ultra case'a zróbmy. Zobaczmy, że ktoś się skusi dołączy, bo jest naprawdę sporo osób na stronie. Ja zobaczę w ogóle, czy to się jeszcze nagrywa. Nagrywa się, więc wszystko G. Adrian, Alex, jedziemy z tym. Sprawdźmy, co tu dropnie. Jest Famasik na sam start, ale też na prawo oczywiście poleciał.
Yy... Dobra. Z Wasteland leci Gloczek, Wasteland Rebel. Sama nazwa wskazuje, więc jest wszystko git. Ale my trafiamy za to teraz pustynnego buntownika. O kurna, jaki stan. Factory New, tego się nie spodziewał. I mamy drugą wygraną pod rząd. Piękny kałach i piękna jeszcze A W P. No i dzisiaj szczęście jest niesamowite, nie? Dzisiaj szczęście jest niesamowite. Dobrze to się wszystko nagrywa. Dajemy sobie teraz bitwę dwa na dwa. I dajemy do siebie do Isamu. I teraz walczymy o jakieś fajne już nagrody. Co wy na to? Myślę, że to będzie dobry wybór. Gold Case nadal nie oddał, więc go wrzucam. C cztery Wasteland oddał, Ultra Case oddał, więc teraz C cztery Case, Ultra Case. No i zróbmy na razie taką, na rozgrzeweczkę. Damy trzy szanse. Później za cztery i najwyżej później Alin za osiem. Ale mam nadzieję, że Isamu nam pomoże i uda się którąś ciekawą wygrać. Oby nie tą, bo tutaj nie będzie raczej dużej puli. Lepsza była kolejna, bo już dorzucę naprawdę ciekawe skrzynki, bo chciałbym wam kolejny fajny itemek dać. Dobra. O, Smoja, ciekawe czy to jest coś... O kurna, te dzisiaj są takie dropy niesamowite, że aż mi się nie chce to wierzyć. Jeszcze teraz emeczka Non-Noir. No na razie wygląda to pięknie, ale przydałoby się, żeby jeszcze ktoś tu coś trafił, bo pula nie będzie wyśmienita jakoś. Ja sporo mam, no ale Isamu nie ma nic, Adrian nie ma nic i Alex nie ma nic. Teraz troszkę zyskali, ale i tak to jest jeszcze zbyt mało. Może teraz? Neon Revolution jeszcze? No nieźle. Nieźle. Szkoda, że słaby podział poleciał. I na razie mamy trzy bitwy wygrane pod rząd. I nie wiem co zrobić, bo chciałbym jakąś fajną kosę i chciałbym w szczególności trafić dzisiaj M dziewięć. Ciekawe, czy się ją uda, bo coś czuję, że będzie ciężko. No nie no, jeszcze jedną próbę i lecę chyba na Case Battle z powrotem, bo to nie jest raczej mój tryb tutaj, w sensie zwykłe otwieranie skrzynek. No M P dziewięć Hydra, gówno z tego i tak, chyba że Factory New. Nie, niestety ta gówniana, nagrało się to, nagrało. Dobra, lecimy jeszcze raz na Case Battle. Teraz lecimy w Underdoga. No i zobaczmy co tu. Tak zyskaliśmy i teraz znowu zepsułem. Mamy sporo wygranych pod rząd i może się to dla nas źle ułożyć, no ale zobaczmy. Taki zestaw, niech będzie. I dajemy sobie standardowo Rosso, Emily. Nie, to jest standard. No dobra, niech będzie Rosso, trudno i dajemy Michaela tym razem. Coś nowego niech będzie.
Rękawiczki dla nas <laughs> pięć siedem. Pojebane dzisiaj są dropy dla mnie, nie? A ja dałem standardowe, miał być underdog. I zobaczymy, czy to dobrze, że zrobiłem tego standardowego. Wydaje mi się, że tak, ale zaraz się okaże, bo może ta M K jest droga. Jest, ale niewystarczająco. Z Lovely Case'a Good Knife na środku. No na razie lecą dobre dropy, ale nie, nie poleciało jeszcze nic takiego, co bym chciał. No i dobra. I teraz spróbujmy na Underze zyskać tę dziewiątkę, może się uda. I dajmy sobie tak. Mm, to było to Ceremony Case i dorzućmy do tego Winter Case'a, taką bitwę na Underdogu. No ryzykownie, ale niech będzie. A w ogóle widzowie, mm, napiszcie w komentarzu, czy u was też jest tak ślisko i o której wróciliście do chaty. Czy jeszcze wracacie, bo zależy, o której godzinie oglądacie ten film. No i z tej skrzynki, z tej ceremonii case będzie ciężko cokolwiek z tego co widzę, ale może Winter Case odda coś ładnego. Jest Print Stream, ale to tak jest za mało. No tragicznie sypnęło. Spróbujmy jeszcze raz. Dorzucę jeszcze raz tą i najwyżej zagram zaraz Alina. Może to nie być dobre, bo dzisiaj mam naprawdę mocną passę wygranych, a teraz może się to skończyć sporym tutaj, sporą wtopą. No ale sprawdźmy, Rosso Emily może teraz da tego, da tą M dziewięć, no bo chciałbym to mieć na rozdanie dla was oczywiście. Pierwszy rzut tragiczny. Drugi jeszcze gorszy. No nie wierzę, co tu się dzieje, nie? Z tych dropów. I Karus Phil poleciał i emeczka musiała, nie? Jakby nam te rękawiczki nie wpadły, to byśmy to mieli. No dobra, trudno. Dajemy tak. I za osiemset jeszcze coś na sam koniec. Nawet niepełne osiemset, więc dajemy za siedemset osiemdziesiąt tego Cyber Case'a. I co ma się dziać? Niech się wydarzy. Mm, głupi to jest odcinek, ale może jednak mega krótki, a dużo case battle w sumie zrobiłem. Dobra, Rosso, bot Emily. Jedziemy z tym. Oby M dziewięć albo Gold Arabeska wpadło tu i tu. Nie ma nic. Władza Ramzesa jedynie. Drugi strzał. No nie ma, kurwa, no nie trafię tej M dziewięć lore, nie ma szans na to. Ale chujowa bitwa będzie. Ciekawe, jak to to wygra, bo jest tragedia. No chyba, że z Cybera dwa talony. Nie ma talona, nie ma na, dla nas bitwy, ale nawet nie ma profitu, to jest najlepsze. Połowa się ledwo zwróciła. No to było chyba jedna z najgorszych bitw, jaką kiedykolwiek w ogóle zrobiłem na tej stronie. Mam jeszcze tutaj dwieście sześćdziesiąt tysięcy punktów, no ale to i tak nam nie zwraca tego, co niestety wtopiliśmy w tą skrzynkę. A zobaczmy, ile tutaj mamy jeszcze. Kafla. No tej M-ki Fate. Nie wiem, co z nią zrobię, zobaczymy. Spróbujmy Pyro Case'a teraz. Raz, może siądzie coś. Deagle Blaze, jest nadzieja, bo ten Deagle Blaze aż tyle kosztuje, no i jest, nas to ratuje w tym momencie mocno. I jesteśmy w stanie jeszcze jedną taką zrobić.
Trzech underdog. No i liczmy, że teraz się uda. No może to był dobry znak. Dostaje nam tysiąc jeszcze dwieście, więc na to dajemy sobie steampunka. Prywatne oczywiście. Która to będzie próba? Raz, dwa, trzy, do czterech razy sztuka. Tak to było chyba. Albo do trzech. Mniejsza. Najważniejsze, że próbujemy. Może wpadnie w końcu. No daj tu. I kończę ten film, jak to wleci. Nie no, władza Ramzesa jedynie. My trafiamy buldożera w ogóle, teraz zwrócimy na to uwagę. No w ogóle nie ma żadnego z top trzy dropów, nawet się nie pojawiają w tym rolowaniu. No i nie ma szans raczej. Chyba że tu na prawo coś wpadnie mocnego. No nie. No i znowu w topa. Ja mam tę skrzynkę, nie trafię dla was tej M dziewięć, mimo że bym chciał. Trudno, no dzisiaj to by było tyle. Zobaczę, co jeszcze zrobię z tym itemem, co mam. Może go dam jako prezent, zobaczymy. Do następnego filmu, na razie.